Uśmiercili wszystkich mieszkańców tego kraju. My nie jesteśmy już ludźmi. Sama widziałaś, jak wygląda ostatni etap przemiany człowieka w maszynę. W naszych żyłach nie płynie już ludzka krew. Chcecie powiedzieć, że nikt tam na dole nie jest człowiekiem? 10 lat temu, tuż przed izolacją kraju, w Tokio zaczęła rozprzestrzeniać się nieznana choroba. Choroba objawiała się wysoką gorączką. Śmiertelność była bardzo wysoka. Nie pojawiły się żadne informacje o przyczynach i przenoszeniu. Zamiast tego rozpoczęto obowiązkowe szczepienia. To był początek końca. Chorobę zafundował nam rząd, a szczepionki, którymi nas rzekomo leczono, były w rzeczywistości cyberwirusem stworzonym przez Daiwa. Wirus atakował każdą komórkę ciała i zmieniał jej strukturę molekularną w biometal. W ten sposób rozpoczęto proces przemiany ludzkiego ciała w maszynę. Co gorsza, wirus był nadal w fazie eksperymentalnej.
Transhumanizm. Te wszystkie informacje, którymi nas bombardują od jakiegoś czasu Klaus Schwab i te jego pacynki. W tej bajce z przeszłości o przyszłości, japońskiej bajce, która powstała 15 lat temu, jest już mowa o właśnie transhumanizmie. To wszystko, co słyszymy teraz, czyż nie brzmi to znajomo? Przypadek? No, ja nie wierzę w przypadki. No cóż, zapraszam na ten materiał i zachęcam do własnej oceny i pozostawienia komentarza. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.
Na początku XXI wieku w robotyce dokonał się wielki postęp. Przez pół wieku cyberimperium było liderem w badaniach i wdrażaniu tej technologii. Od urządzeń domowych po broń, japońskie produkty zdominowały światowy rynek. Jednak postępująca robotyzacja ludzkiego ciała wywołała gwałtowny sprzeciw światowej opinii publicznej.
技術が人間の延命パーツやアンドロイドの実現
Podobnie jak to miało miejsce w przypadku energii atomowej i biotechnologii, ONZ zaproponowało przyjęcie regulacji ograniczających zastosowanie robotyki.
厳格な国際協定が作られ、規制が設けられることに。
Cyberimperium zareagowało niezwykle gwałtownie, natychmiast odrzucając tę propozycję.
日本は この規制に最後まで抗議、抵 抗したが、その決定が覆ることはなかった。
ONZ było jednak nieprzejednane. W odpowiedzi Cyberimperium podjęło radykalną decyzję o wystąpieniu z ONZ oraz o powrocie do polityki izolacji.
これに不服とした日本は、国際連合脱退という厳し い道を選 択し、ハイテク鎖国に突入した。
W roku 2067 przy użyciu najnowszej technologii Cyberimperium odgrodziło się od reszty świata.
2067年、日 本はハイテクを駆使した完全なる鎖国を完遂し、今年で10年を迎えようとしていた。
Minęło 10 lat.
その徹底した情報遮断政策、秘 密のベール が日本全土を覆っ、
Całkowicie odizolowany kraj stał się jedną wielką zagadką. Jak dotąd nikomu nie udało się przedostać przez otaczającą go superszczelną barierę.
もちろん、この10年間、本当の日本の姿を見た外国人は誰一人いない。
Mówią, że poza murami są tylko pustkowia.
は全部 荒野なんだって。
大和重工だけは人工 島の要塞を 築いて逃げ出しやがった。
Daiwa zdołała się ukryć w swojej fortecy na wyspie. Chodź, zobaczysz.
ほらほら、あの海に浮かんでいるの が 台湾だ。
Tam na morzu to właśnie Daiwa. To oni są odpowiedzialni za to wszystko.
あいつ らのせいで人がみんないなくなっちゃったんだ。
日本 民族は全滅した。
Uśmiercili wszystkich mieszkańców tego kraju. A wy?
だって
My nie jesteśmy już ludźmi.
僕たちはもう人じゃないんだ。
Nie jesteście ludźmi?
じゃない。
俺た ち にはもう 人間のかけらしか残っていない。
Zostały w nas tylko resztki człowieczeństwa. Resztki?
そのか けらももうすぐ消えてなくなっちゃうんだ。
Resztki, które wkrótce bezpowrotnie znikną.
さっき見たかけ らが消えてただの機械に変わったのが。
Sama widziałaś, jak wygląda ostatni etap przemiany człowieka w maszynę.
俺 たち
W naszych żyłach nie płynie już ludzka krew.
赤い血は流れていないんだ。
あ の人人 間じゃない。
Chcecie powiedzieć, że nikt tam na dole nie jest człowiekiem?
こんなに 明るい見た ことがない。
Nie widziałam drugiego miejsca, które byłoby tak pełne życia.
みんな ラジの生き残っている だけさ。
Starają się jak najdłużej zatrzymać swoje człowieczeństwo.
食べる必要も ないのに ご飯食べたりね。
Jadają posiłki, mimo że wcale ich nie potrzebują.
10 年前、政府が鎖国 政策を打ち出 した間もない頃、
10 lat temu, tuż przed izolacją kraju, w Tokio zaczęła rozprzestrzeniać się nieznana choroba.
日本では原因不明の伝染病が東京を中心に広がりを見せた。
感染すると 高熱を発し、高い確率 で死に至る。
Choroba objawiała się wysoką gorączką. Śmiertelność była bardzo wysoka. Nie pojawiły się żadne informacje o przyczynach i przenoszeniu.
何を 媒介にしているのか、どんなウ イルスなのか未発表のまま、政府は国民全員に予防接種を義務付けた。
Zamiast tego rozpoczęto obowiązkowe szczepienia. To był początek końca.
で もそれが全ての悲劇の始まりだった。伝染病を政府の でっち上げ、人々 が体内 に注入されたのは、大和重工が開発した サイバーウイルスだった。
Chorobę zafundował nam rząd, a szczepionki, którymi nas rzekomo leczono, były w rzeczywistości cyberwirusem stworzonym przez Daiwę.
ウイルスは体内の細 胞を徐々に蝕み、生 体金属へと分子構造を変化させ、人体そ のものを機械へ と置き換えていった。
Wirus atakował każdą komórkę ciała i zmieniał jej strukturę molekularną w biometal. W ten sposób rozpoczęto proces przemiany ludzkiego ciała w maszynę.
最悪だったのは、そのサ イバーウイルス、開発途中のものだったってこと。
Co gorsza, wirus był nadal w fazie eksperymentalnej.
ど ういう こと？
Co masz na myśli?
大和 重工は国民すべてをモルモットにして、この日本を壮 大な実験場にしやがった。
Staliśmy się królikami doświadczalnymi. Teraz całe cyberimperium to ich laboratoria.
最後は脳がコピーさ れ侵食が終わる。
Ostatecznie zawartość mózgu zostaje nadpisana
そして人は完全なア ンドロイドとな って大和の支配下に落ちていく。
i człowiek staje się androidem, całkowicie podległym swoim twórcom.
脳 の侵食の スピードにも個 人差があってね。
Tempo procesu jest różne, zależnie od jednostki.
コピーが完全でない。
Niektórzy z nas kurczowo łapią się swoich ludzkich pozostałości, resztek swojego człowieczeństwa.
ま だかろうじて人としての理 性を残して。つまり人間のかけらをね。
Nowa technologia nie jest jeszcze dopracowana, więc większość ląduje na śmietnisku.
出来損ない の 技術だから、ほとん どの国民はただのジャンクと化してしまった。
W najlepszym razie czeka nas los bryły metalu pozbawionej pamięci.
たと え成功しても、記憶を消された機械の塊。
W obu przypadkach zamienimy się w żałosne istoty czekające na śmierć.
どちらにしろ、俺 たちは死を 待つだけの哀れなモルモットさ。
Jak długo to jeszcze potrwa?
残さ れた 時間。
Daiwa nie poprzestanie na cyberimperium.
日本だけじ ゃ飽き足らず、次のターゲット はアメリカさ。
Następnym ich celem jest Ameryka. Już zrobili pierwszy krok, umieszczając tam androidy.
すで に大和のア ンドロイドが送り込まれているはず。
特務局長。
Politycy. To Saga.
兄ちゃんだ。
Dźwięki z podziemia tą nową, niekropelkową drogą. Gdzie skażenia się zmienia, chory wyższy poziom. Panika, ludzie się boją, podsyca propaganda. Siedzą w domach, nie wychodzą, chuja na kwarantanna.
To ten wirus, co roznosi się jak dżuma, rozwija się na albumach. Koronę zostaw dla króla, kumasz. Dawka stylu, wersy, lupy na wolumach. Szczep ten rozwija się w ludziach,
Gdyby nie żył, to by umarł. Jestem nosicielem stylu, co roznosi się koronawirus. Koronawirus rozprzestrzenia się. Jestem nosicielem stylu, co roznosi się koronawirus.
Wirus. Rozprzestrzenia się. Koronawirus. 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 Rozprzestrzenia się. Koronawirus. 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 Rozprzestrzenia się.